Hej, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony thegambalpl. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak zrobić licznik exp. Exp. Tak, dobra. Będzie to polegało na bardzo prostym mechanizmie. To jest taki prosty zegar i z dodatkiem command blocka, w którym wpisujemy komendę taką i wtedy nam dodaje. Dobra. Dodaje nam to w pasku exp, tam gdzie jest exp, jak zabijemy jakiegoś moba. Gdzie ja mam teraz tam 54. Muszę sobie usunąć. Dobra, usunąłem sobie. Teraz jak włączę ten mechanizm, zacznie mi dodawać, widzicie? Można to bardzo fajnie wykorzystać w parkurach, tak jak ja to wykorzystałem w swoich. To teraz przejdziemy do budowy. Tutaj stawiam lepki tłok, budulec, tu repeater i tu repeater. Ok. I teraz tylko wystarczy tutaj dźwignia. I działa, tak? Tutaj sobie ustawimy częstotliwość. I żeby wpisać komendę, postawimy tutaj command blocka. I wpisujemy komendę xp1l małpa p. Musimy dodać na koniec tę małpa p, ponieważ używa to wtedy to polecenie, żeby dotyczyło ono najbliższego gracza, tak? <clears throat> Dobra. Jak widzicie, zrobiłem zegar i dodaję, tak? Tylko jest jeden mały problem. Bardzo wkurza to, jeżeli z boku na czacie pojawia się dodano jeden poziom graczowi, tak. Dobra, to jest moim zdaniem denerwujące, ale jest na to sposób, żeby to wyłączyć, tak? Stawiamy command blocka. Ja tu wkleję, bo nie chce mi się pisać taką komendę. Game rule command block output false. I teraz wystarczy postawić dźwignię i włączyć. Tak, i teraz już nie powinno się wyświetlać, a X nam dodaje, widzicie? No to jest taki mały bajer. No i dobra, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam, jak zrobić licznik exp. W następnym odcinku mam nadzieję, że pokażę wam, jak zrobić bardzo fajne Teleporty też na zasadzie zegara. Można też inaczej to zrobić. Też można to użyć, fajnie wykorzystać do parkurów różnorakich. Dobra, no to w tym odcinku na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i na razie.